Cześć, witajcie. <clears throat> Dzisiaj wzór, który nie powiedziałabym, że jest dla tych z Was, którzy są początkujący. Jeżeli jesteście początkujący i macie tą odwagę takie coś zacząć, no kiedyś musi być ten pierwszy raz, więc możecie to razem ze mną dziergać. Ja z Wami będę dzisiaj jeden raport dziergała. Szkic do tego wzoru mam. To, jak robić tutaj te przekręcone oczka, pokażę Wam bardzo powoli. Ja tutaj zrobiłam 3 raporty na szerokość tym wzorem. Robiłam włóczką merino, trójką. Liczba oczek podzielna jest przez 16, to jest jeden raport. Tak wygląda jego prawa strona, to jest lewa strona. Na szkicu pokazałam Wam. Ci z Was, którzy już nie pierwszy raz u mnie są na moim kanale, którzy już <clears throat> dłuższy czas ze mną dziergają, to wiedzą mniej więcej, co te znaczki oznaczają. I tutaj mamy oczka prawe, w ten sposób zaznaczam oczka prawe. Tu z tą kropeczką to są dwa oczka razem ze skłonem na lewo przeciągnięte. Natomiast to są dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Wbijamy się pod przednie dwie ścianki tych oczek. Kółeczka to są narzuty i tutaj macie w rzędzie 9, 11 i 13. W rzędzie 9 macie 6 oczek, które przenosicie z lewego na prawy drut, nie przerabiając, i wbijacie igłę pod tylnią ściankę tych trzech pierwszych oczek i zamieniacie je miejscami te oczka. Te oczka trzy pierwsze zamieniacie miejscami z tymi trzema kolejnymi następnymi. Tu w rzędzie 11 widzicie te strzałki dwie idą w stronę lewą. I to samo robicie w tym 11 rzędzie, co w 9 i w 13, tylko z tym, że pod przednie trzy ścianki tych pierwszych trzech oczek. Ja Wam to zaraz bardzo powoli pokażę. Tutaj będziemy robili całkiem normalnie, a tu ten rząd 9, 11 i 13 postaram się bardzo powolutku Wam pokazywać. Zaznaczyłam tu również rzędy parzyste, Dlaczego? Nie wiem. No może dlatego, żebyście widzieli, że w rzędach parzystych mamy same oczka lewe. Są tylko i wyłącznie oczka lewe. Wzór nadaje się również na okrągło do robienia, do dziergania. Z tym tylko, <clears throat> że te okrążenia parzyste przerabiacie, jak oczka schodzą z drutu. W tym wypadku one będą schodziły wtedy na okrągło, robiąc jako prawe oczka i tak też je przerabiacie. Ja z Wami będę robiła rzędy nieparzyste, natomiast parzyste możecie przerabiać sobie już sami. Co jeszcze mogłabym do tego wzoru dodać? Chyba nic więcej. Będę po prostu starała się go Wam powolutku pokazać. Rozpoczynam pierwszym rzędem. Aha, ponieważ tutaj nie mamy, popatrzcie, żadnych oczek dla symetrii i tak dalej. Przerabiacie od pierwszego do 16 oczka i wracacie od pierwszego do 16, od pierwszego do 16 i tak dalej, i tak dalej. Robicie tyle raportów, ile potrzebne jest Wam na Wasz projekt. Dopiero na końcu ostatniego raportu robicie lewe oczko. To jest oczko brzegowe. Ja pierwsze oczko brzegowe zdejmuję, nie przerabiam, natomiast ostatnie oczko brzegowe przerabiam na lewo. Ja już tutaj tą żółtą włóczką przerobiłam jeden raport dopiero na moim niemieckim kanale i teraz z Wami będę robiła drugi raport. Tak jak powiedziałam, będziemy jeden raport na szerokość i jeden raport na wysokość. Mamy 16 oczek na szerokość, jeden raport i 22 rzędy na wysokość. 23 rząd rozpoczynacie znowu od pierwszego rzędu, <laughs> tak. A więc rozpoczynamy pierwszym rzędem, jest oczko brzegowe. Następnie mamy 3 oczka prawe. Ten szkic możecie sobie przerysować albo mogę Wam przesłać na Facebook na prywatną wiadomość. Po tych trzech prawych oczkach robimy jeden narzut i teraz dwa oczka razem ze sobą, z tą kropeczką to są, przeciągnięte. A więc pierwsze oczko zdejmujemy, drugie oczko przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym, robiąc dwa oczka razem ze skłonem na lewo. Jak spojrzycie, to to oczko skłania się w lewą stronę. Następnie mamy 6 oczek prawych, trzecie, te piąte i szóste. I w tej chwili mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo. A więc wbijacie się pod kolejne dwa oczka, które są na lewym drucie, wbijacie się pod ich przednie ścianki Przeciągacie włóczkę i robicie dwa oczka razem ze skłonem na prawo. To oczko skłania się w prawą stronę. Robicie jeden narzut i trzy prawe oczka. I w tej chwili rozpoczynacie od pierwszego oczka. Jeżeli robicie więcej raportów, ja kończę oczkiem brzegowym, które przerabiam na lewo. To był pierwszy rząd. Drugi rząd, tak jak wszystkie parzyste, przerabiacie oczka na lewo. Trzeci rząd. Oczko brzegowe, następnie mamy dwa oczka prawe. Robimy jeden narzut i kolejne dwa oczka przerabiamy przeciągnięte. A więc jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Jeden narzut <clears throat> i znowu jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy i to zdjęte przeciągamy nad tym przerobionym. Kolejne cztery oczka przerabiamy na prawo. I w tej chwili mamy dwa oczka <clears throat> razem ze skłonem na prawo. Wbijamy się pod ich przednie ścianki, przeciągamy włóczkę, robimy jeden narzut i to samo powtarzamy jeszcze raz, dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Narzut i dwa prawe oczka. To był rząd trzeci, rząd czwarty, przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy w piątym rzędzie. Rozpoczynamy oczkiem brzegowym, a następnie mamy jedno oczko prawe. Brzegowe, oczko prawe. Jeden narzut, jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy, to zdjęte przeciągamy nad tym przerobionym. Pierwszy raz narzut, zdejmujemy, przerabiamy. Drugi raz narzut i trzeci raz. Następnie mamy dwa prawe oczka i znowu dwa razem ze skłonem na prawo. Wbijamy się pod przednie ścianki tych dwóch oczek. Robimy narzut. Jeszcze raz, ja sobie to poluzuję tylko te oczka, bo znowu zrobiłam za mocno, za ciasno. Narzut. I jeszcze raz, ostatni raz, dwa razem ze skłonem na prawo. Narzut, jedno oczko prawe i jedno oczko brzegowe. To był piąty rząd. Jesteśmy w siódmym rzędzie. Oczko brzegowe, kolejne dwa oczka przerabiamy na prawo. Następnie mamy jeden narzut, jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy i to zdjęte przeciągamy nad tym przerobionym. To był pierwszy raz, drugi raz to samo.
I trzeci raz. 3 razy narzuty i 3 razy 2 oczka razem ze skłonem na lewo przeciągnięte. I w tej chwili mamy 2 oczka razem ze skłonem na prawo, narzut, 2 oczka razem ze skłonem na prawo, narzut i jeszcze raz. Tutaj również robimy 3 razy po 2 oczka ze skłonem na prawo i 3 narzuty. Następnie mamy 2 oczka prawe i oczko brzegowe. To był rząd siódmy, rząd ósmy przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy w dziewiątym rzędzie i rozpoczynamy brzegowym. Następnie kolejnych 5 oczek przerabiamy na prawo. 5. Kolejnych 6 oczek, popatrzcie, na lewym drucie kolejnych 6 oczek przenosimy bez przerabiania na prawy nasz drut. Nie przerabiamy ich, albo to zrobicie pojedynczo, albo jeżeli dacie radę wszystkie naraz, to jest bez znaczenia, to nie ma tutaj żadnego znaczenia. I teraz popatrzcie, nie martwcie się, w rzędzie dziewiątym jest tylko to raz, ale to się powtarza w rzędzie 13, także jeszcze raz to będzie pokazane. Popatrzcie, mamy tych 6 oczek, teraz przenieśliśmy bez przerabiania. Czekajcie, to jest tych 6 oczek tutaj. Lewy drut wbijamy za robótką, z tyłu robótki wbijamy pod te 3 pierwsze oczka. Czekajcie. Chciałabym, żebyście to jak najlepiej widzieli. W ten sposób. Zobaczcie. Przenieśliśmy 6 oczek z lewego na prawy drut bez przerabiania. Lewy drut wbiliśmy pod te pierwsze, patrząc od prawej strony, pod te pierwsze 3 oczka. I teraz popatrzcie. Ja to zawsze przytrzymuję kciukiem i tym palcem, nie wiem jak ten palec <laughs> nazywa się, serdeczny, nie wiem, środkowym w każdym bądź razie. Przytrzymuję mocno te trzy pierwsze oczka, przytrzymuję, bo wyciągnę teraz, zobaczcie, wyciągnę teraz ten prawy drut całkowicie.
Widzicie, te oczka przeszły tutaj na lewy drut i będą z tyłu, będą jako ostatnie. A te wbijamy drut znowu pod te 3 oczka i przenosimy. One teraz będą jako pierwsze te 3 oczka. Będą jako pierwsze przerobione. Zobaczcie, w ten sposób to wygląda, że one się po prostu miejscami zamieniły. I tych 6 oczek przerabiamy na prawo. Moja wnuczka by powiedziała, że one są takie miłe, że się zamieniły miejscami. W ten sposób, zobaczcie. Przerabiacie je na prawo wszystkie. Zobaczcie, one po prostu miejsca zmieniły. W ten sposób, tak jak tutaj. I ostatnich 5 oczek przerabiacie na prawo. To jest, czy był 9. rząd, rząd 10 przerabiacie na lewo. 11. rząd, oczko brzegowe, a następnie mamy 2 oczka prawe. I teraz 6 oczek następnych przenosimy również na prawy drut. Z lewego na prawy drut bez przerabiania 4, 5 i 6. I robimy właściwie to samo, co robiliśmy w 9. rzędzie, tylko tyle, że z przodu wbijając się. W 9. wbijamy i w 13. będziemy się wbijać od tyłu, a tutaj podbieramy te 3 oczka, ale pod ich przednie ścianki. Patrzcie, ja bym chciała to tak odwrócić, żebyście to dobrze zobaczyli. Zobaczcie, w ten sposób. Podbieracie je od przodu, pod przednie ich ścianki. Jeszcze raz, to jest tych 6 oczek, które przenieśliśmy bez przerabiania. Zobaczcie. I wbijamy lewy nasz drut pod ich przednie ścianki. Przytrzymujemy wszystko. Te oczka tutaj zostaną za chwilę bez drutu, a więc przytrzymujemy je tu mocno i wyciągamy nasz drut. Wyciągamy go całkowicie. Także mamy tych 6 oczek tu po lewej stronie. I teraz dopiero wbijamy ten drut znowu pod te, które tu w powietrzu wisiały. I te oczka przekładamy na lewy drut i przerabiamy je na prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. I to samo powtarzamy jeszcze raz. W tym rzędzie 11 w jednym raporcie mamy to dwa razy. A więc znowu przenosimy 6 oczek bez przerabiania na prawy drut, z lewego na prawy drut. Tu one są, zobaczcie, oddzielę je tak w ten sposób. Lewy drut wbijam pod przednie ścianki tych pierwszych trzech oczek. Przytrzymuję tutaj mocno, ściśnijcie. W ten sposób wyciągacie prawy drut. Zobaczcie, on tu wisi i nic się temu nie stanie. Popatrzcie, tam nic się nie stanie, nie bójcie się, jeżeli to mocno przytrzymacie, to jest wszystko w porządku. I teraz dopiero przenosicie te trzy oczka na lewy drut znowu i przerabiacie je na prawo. Całkiem normalnymi, prawymi oczkami. Trudne? Chyba nie, co? I dwa ostatnie oczka są prawe i oczko brzegowe. To był rząd 11. Jesteśmy w 13 rzędzie, oczko brzegowe, następnie mamy dwa oczka prawe i dwa oczka razem ze skłonem na prawo. To wiecie już, że wbijamy się pod przednie ścianki, robimy jeden narzut i jedno oczko przerabiamy na prawo. Znowu zdejmujemy bez przerabiania 6 oczek z lewego drutu na prawy. 2, 4, 6. Tu jest to ostatnie oczko. I znowu wbijamy się, tak jak w 9 rzędzie, pod te trzy oczka. Trzy pierwsze oczka, które są od prawej strony. Przytrzymujemy tu bardzo mocno i wyciągamy całkowicie drut. Wbijamy ten prawy drut pod te wiszące tutaj luźno oczka, 3, i przenosimy je na drut lewy. I teraz wszystkie oczka, tych 6 oczek przerabiamy na prawo. W ten sposób. Robimy jedno prawe oczko, jeden narzut, jedno zdejmujemy, nie przerabiamy, drugie przerabiamy na prawo, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Dwa oczka prawe i u mnie jest już oczko brzegowe. To był 13. rząd.
Rząd 15, brzegowe i jedno prawe. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo i jeden narzut. Dwa oczka razem ze skłonem na prawo, jeden narzut. To jest drugi raz. I dwa oczka razem ze skłonem na prawo, narzut trzeci raz. Dwa prawe oczka, jeden narzut, jedno oczko zdejmujemy, drugie przerabiamy, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy narzut i powtarzamy znowu to samo. Przeciągamy drugi raz, narzut, przeciągamy trzeci raz. I ostatnie oczko jest oczko prawe i oczko brzegowe. To był rząd 15. 17 rząd brzegowy. I tutaj od razu po tym brzegowym rozpoczynamy. Dwa razem ze skłonem na prawo, narzut. Dwa razem ze skłonem na prawo, narzut. I jeszcze raz, dwa razem ze skłonem na prawo i narzut. Następnie zrobimy 4 oczka prawe. I teraz mamy jeden narzut, zdjąć, przerobić, przeciągnąć. Narzut, zdjąć, przerobić, przeciągnąć. Narzut, zdjąć, przerobić i przeciągnąć. I to wszystko oczko brzegowe to był rząd 17, 18. Wszystkie oczka robimy na lewo. 19 rząd, oczko brzegowe i jedno prawe. I teraz mamy dwa razy te dwa, po dwa oczka, narzut i jeszcze raz dwa oczka razem ze skłonem na prawo i jeszcze jeden narzut. Następnie mamy 6 oczek prawych po środku, 4, 5 i 6, narzut, jedno oczko zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo, to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy jeden narzut i jeszcze raz to samo powtarzamy i przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy jedno oczko prawe i oczko brzegowe. To był 19 rząd, rząd 20. Przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Doszliśmy już do 21 rzędu i mamy oczko brzegowe i dwa oczka na prawo. Dwa oczka razem ze skłonem na prawo I jeden narzut. A następnie mamy 8 oczek prawych. 6, 7 i 8. Jeden narzut, oczko zdjąć, oczko przerobić i to zdjęte przeciągnąć. Dwa oczka prawe. To był rząd 21, 22 przerabiacie wszystkie oczka na lewo. Pamiętajcie o tym, to jest ważne, żebyście, jak mówię wszystkie oczka, to mam na myśli również te narzuty. To jest bardzo ważne, żebyście przerabiali te narzuty również na lewo, wbijając się pod ich przednią ściankę. Na lewej stronie jesteście teraz, ja Wam zaraz pokażę, ja jestem już w 22 rzędzie i pokażę Wam, co mam na myśli, wbijając się pod przednią ściankę. Zobaczcie, tu był narzut z poprzedniego 21 rzędu i on musi być przerobiony na lewo, a więc nić przed robótką i tu wbijamy się pod przednią ściankę i przerabiamy go całkiem normalnie na lewo. To jest ważne, żebyście w ten sposób to robili, bo wtedy wychodzi Wam ten ażurek tam. To wszystko zakończyliśmy. W ten sposób to wygląda. To nie jest za ciekawe, jak jest jeden raport na szerokość robiony. Także gdybyście na przykład chcieli wykorzystać ten wzór na opaski na głowę, to proponuję Wam, żebyście robili tak jak ja to w wzorach czy w tych przykładach dla Was robię. Nie wiem, czy tu akurat mam kawałeczek taki jeszcze z tej, co robiłam ten wzór na próbkę na te kwadraty. Popatrzcie, jeżeli będziecie robili tym wzorem przykładowo opaski na głowę, to zróbcie sobie z jednej i z drugiej strony po prostu może kawałek z samymi oczkami prawymi, to znaczy prawa i druga i lewa strona same oczka prawe, albo tym wzorem ryżowym proponuję Wam zrobić na przykład 5 oczek plus oczko brzegowe to jest 6, 5 oczek plus brzegowe jest <laughs> 6, a więc 12 oczek przykładowo więcej. To wtedy nie będziecie mieli tego takiego zawinięcia tutaj. Jeżeli to chcecie wykorzystać na opaski na głowę, czy nawet na szaliki, to róbcie zawsze, ponieważ ten wzór ściąga się tutaj. Dlatego lepiej zrobić troszeczkę szersze te brzegi. Ja miałam tutaj troszeczkę problem z tym, powiem Wam szczerze, przyznam się, że ja już ten wzór mam od dawna, dawna, dawna przygotowany, żeby Wam go pokazać, ale tak mnie to jakoś, ja nie wiem, ja wczoraj pokazywałam, jak on wyglądał, zanim go leciutko letnim żelazkiem przeprasowałam, przez to, że on się ściąga tu przez te no, przekładańce tam, dlatego <clears throat> Zawsze proponuję, żeby zrobić tam odstęp. Albo robić go po prostu na okrągło. Ja tutaj zrobiłam taki kawałeczek, popatrzcie. Zrobiłam tutaj z wzorem ryżowym, ale robiłam tylko 3 oczka plus brzegowe. I pomimo tego także ten wzór musi być po skończeniu, jeżeli zrobicie jakiś projekt nim, to musi być leciutko letnim żelazkiem na wilgotno najlepiej przeprasować troszeczkę. To wszystko, moi drodzy. Już Wam nie będę więcej głowy zawracała. Tak jak powiedziałam, ten szkic możecie sobie albo przerysować na początku tego wideo, albo po prostu napiszcie mi na Facebooku i ja Wam prześlę to na prywatnej wiadomości. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się moje wideo podobało, to podnieście kciuka do góry i polećcie mnie swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie, obojętnie komu, kto dzierga na drutach. Serdecznie Wam dziękuję, życzę miłego dnia, cześć.